Czas na sześćset pięćdziesiąty drugi odcinek serialu Akacjowa trzydzieści osiem. Servando ostrzega Maura i Felipe, że w mieszkaniu Cayetany dzieje się coś niepokojącego. Simon traci panowanie nad sobą i uderza pułkownika Valverde. Rozwścieczony wojskowy zgłasza incydent policji. Sprawdźcie, co jeszcze przyniesie sześćset pięćdziesiąty drugi odcinek Akacjowej trzydzieści osiem, Akacjowa trzydzieści osiem, odcinek sześćset pięćdziesiąty drugi we wtorek, pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o godzina osiemnastej dwadzieścia w T V P jeden. Co się wydarzy w nadchodzącym odcinku serialu Akacjowa trzydzieści osiem? Streszczenie sześćset pięćdziesiątego drugiego odcinka serialu Akacjowa trzydzieści osiem, Servando ostrzega Maura i Felipe, że w mieszkaniu Cayetany dzieje się coś dziwnego. Postanawiają je przeszukać. W ostatniej chwili z pomocą Fabiany Cayetanie udaje się wyprowadzić tylnym wejściem konającą Ursulę. Simon w przypływie gniewu bije pułkownika Valverde. Wojskowy donosi o tym policji. Komisarz Mendes przychodzi aresztować Simona, ale Susana wstawia się za nim. Znajdujesz się w kryzysie psychicznym i chciałbyś sięgnąć po pomoc? Pamiętaj, nie jesteś sam. osiemset siedemdziesiąt dwadzieścia dwa dwadzieścia dwa to linia wsparcia dla osób w stanie kryzysu psychicznego. Jest linią całodobową i bezpłatną dla osób dzwoniących. Pod telefonem, mailem i czatem dyżurują psycholodzy Fundacji Itaka udzielający porad i kierujący dzwoniące osoby do odpowiedniej placówki pomocowej w ich regionie. Więcej informacji znajdziesz tutaj.